Cześć, witajcie na kanale cryptomator. Ja mam na imię Filip i wracam do Was z nowym materiałem, gdzie ponownie przyjrzę się projektowi Chiverse. Bardzo dużo się u nich wydarzyło i spróbuję pokazać Wam, co obecnie dzieje się w projekcie. Tradycyjnie na początku przypominam, że moje nagrania nie są poradą inwestycyjną, ja nie jestem doradcą finansowym, a pokazuję Wam jedynie moje ruchy w krypto i moje subiektywne spojrzenie na dany projekt. Wracając do meritum, dużo wydarzyło się w Chiverse od mojego ostatniego nagrania. Minęło blisko dwa miesiące. No i najważniejsza informacja, jaka tutaj pojawiła się, to fakt, że zespół wybrał sieć, na której wystartuje. No i ku mojej uciesze jest to sieć Cronos. No jak widzimy, mamy tutaj na tej grafice również ogłoszoną datę i miejsce mintu. Mint, a w zasadzie pierwszy drop, zostanie zrzucony na Cronos Bay i odbędzie się to dwudziestego drugiego lipca o godzinie piętnastej U T C, czyli siedemnasta czasu polskiego. No i mamy niespełna tydzień właśnie do tego wydarzenia. Cena za jedną kartę ustalona została na czterysta kro i total supply pierwszego dropu to trzy tysiące. Na ich stronie dodany jest tutaj również taki zegar odliczający, także mamy siedem dni i pięć godzin do tego pierwszego dropu. Na stronie również mamy tutaj informacje, także ta strona też będzie nieco ewoluowała. A dzisiejszy update projektu chciałem zacząć od takich informacji, które wydarzyły się gdzieś właśnie w zespole, jakie wydarzyły się wokół projektu. No i kilka dni temu zespół ogłosił, że na pokład wskakuje Grzegorz Halama w roli ambasadora. Będzie również on swoją osobą wspierał projekt. Grzegorz w świecie krypto występuje pod pseudonimem Krypto Halama. No i efektem tej pierwszej współpracy jest tutaj awatar stworzony przez Asię, czyli główną graficzkę Chiverse. No i ten awatar dla Krypto Halamy jak najbardziej przypadł mi do gustu, podoba mi się i zdecydowanie oddaje tą jego mimikę twarzy. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podoba, co sądzicie tutaj o tym właśnie połączeniu, o tej kooperacji Halamy z Chiverse. No i właśnie wraz z Grzegorzem Halamą pod koniec czerwca mieliśmy również przyjemność przeprowadzić space na Twitterze, gdzie maglowaliśmy zespół Chiverse. Mieliśmy właśnie okazję tam nieco bliżej poznać członków zespołu, a Bojos opowiedział o całej wizji projektu. No i Krypto Halama, moja osoba oraz słuchacze mieli możliwość tam również zadawania pytań.
odnośnie projektu. No i pojawiła tam się też szansa na pierwsze miejsca na whiteliście projektu, także też można było tam już do projektu wskoczyć. Od siebie dodam, że było to bardzo ciekawe doświadczenie, fajna możliwość interakcji ze słuchaczami, no i z pewnością z Kryptohalamą będziemy kontynuowali tego typu wydarzenia. A my teraz wrócimy sobie do kolejnej ważnej rzeczy, czyli do white paper. Zespół już jakiś czas temu opublikował ten white paper, no i na nim się teraz na chwilę zatrzymamy. Cały white paper tradycyjnie jest tutaj podzielony na różne działy, natomiast najważniejsze są tutaj te pierwsze trzy działy, czyli how to play. Tutaj dowiemy się, jak zacząć, jak tutaj wystartować w tym projekcie. Na samym początek mamy taką fajną, prostą infografikę, która tutaj obrazuje nam, w jaki sposób od początku dotrzemy do najważniejszego etapu projektu, czyli do Ligi CHIVERSE, do rozgrywek naszych tutaj zespołów. No i mamy tutaj pokazane, że poprzez mint, w zależności od tego, czy wymintujemy sobie karty zawodników, czy trafimy karty stadionowe, w ten sposób będziemy budować siłę swojej kolekcji. Ta siła kolekcji będzie determinowała nasze miejsce w rankingu, a taki ranking będzie też ułatwiał nam dostęp do kolejnych dropów, do whitelisty na kolejne dropy i w ten sposób nieco łatwiej będziemy mogli tutaj uzupełniać swoje drużyny. Po takim ostatnim dropie zawodników, po sparingach będzie można już swoimi drużynami przystąpić do Ligi CHIVERSE, no i w tej lidze będziemy grali już o określoną pulę nagród i za chwilę też spróbuję nieco więcej powiedzieć o pierwszym dropie. Jeśli chodzi o dropy, to będziemy mieli ich dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj to jest Presenting Team, czyli Team Presentation, natomiast drugi rodzaj dropu będzie to drop samych piłkarzy i będzie on na sam koniec po tych kilku dropach Team Presentation i wówczas ten ostatni drop uzupełni nasze drużyny przed startem w lidze, o której też za chwilę powiem. Skupimy się teraz na tym pierwszym rodzaju dropów, czyli Team Presentation, ponieważ tych dropów będzie kilka i to z nich będziemy budować swoje drużyny na początkowym etapie projektu. Każdy taki drop będzie liczył trzy tysiące kart, z czego dwadzieścia kart to będą karty zawodników, a wśród nich dziewiętnaście kart piłkarzy i jedna karta piłkarki, która z tego co wiem ma być też animowana i będzie na pewno wyróżniać się w tym dropie. Pozostałe karty w dropie. Są to karty stadionowe, z czego pięćset z nich są to V I P-owskie miejsca stadionowe, a dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt są to zwykłe miejsca stadionowe. Tutaj pojawiają się pierwsze pytania, co dają mi te karty, dlaczego tylko dwudziestu piłkarzy w dropie i jakie mam korzyści z kart stadionowych. No i tutaj właśnie pojawia się pierwszy istotny aspekt projektu, czyli kolejna zakładka i Collection Points oraz nasz ranking, tak? W tłumaczeniu na polskie jest to po prostu siła naszej kolekcji oraz ranking. No i spróbuję tutaj w prosty sposób wyjaśnić, jak to będzie funkcjonowało. Najprościej mówiąc, czym lepsze mamy karty, tym mamy większą siłę kolekcji, która z kolei determinuje dostęp do kolejnych dropów. Kolekcjonerzy z największą siłą kolekcji będą mogli łatwiej dostać się na kolejny drop i każda karta ma określone punkty kolekcji, zwane tutaj C P. Jeden punkt mamy za normalną sta- kartę stadionową, dwa punkty za kartę V I P-owską, dwadzieścia punktów za zawodnika, no i dwadzieścia pięć za tą najrzadszą kartę, czyli za, e, e, zawodniczkę. No i te punkty w pierwszym dropie będą decydowały o sile naszej kolekcji do drugiego dropu. No i tutaj mamy też kalkulator, do którego na pewno będziemy wracać i który też, y, nieco nam rozjaśnia, w jaki sposób ta siła kolekcji będzie liczona i co też ona nam da w kolejnych dropach. Więc tak jak powiedziałem, tutaj mamy taki wzór, który w prosty sposób wyjaśnia nam, y, jak ta siła kolekcji będzie mierzona. Tak jak powiedziałem, w pierwszym dropie będziemy mieli tylko, y, tutaj policzone te karty, natomiast od drugiego dropu pojawia się tutaj dosyć istotna rzecz, czyli będzie można, y, ten nasz, y, tą naszą siłę kolekcji, y, pomnożyć, a ten mnożnik będzie zależał od tego, ile będziemy posiadali miejsc stadionowych o takim samym numerze, ale z dropu pierwszego i drugiego. I tak dla przykładu, jeżeli będziemy mieli zwykłe miejsce stadionowe numer pięćset z dropu pierwszego i w drugim dropie uda nam się to trafić, tudzież wyhandlujemy, z kimś się zamienimy, to wówczas siła naszej kolekcji będzie mnożona razy dwa. Natomiast jeśli będziemy mieli miejsca V I P-owskie o takim samym numerze, no to wówczas ten mnożnik będzie tutaj razy trzy i w ten oto sposób, kolekcjonując właśnie te miejsca stadionowe, będziemy zwiększali naszą siłę kolekcji. To tak szybciutko, oczywiście zachęcam do przeczytania sobie tego, do przestudiowania, tak żeby każdy po swojemu sobie to policzył i zrozumiał. Ja szybciutko jeszcze pokażę, jak, będzie, jak będą wyglądały karty, jakie będziemy mieli tutaj właśnie rodzaje kart w tych dropach. Jeżeli chodzi o karty zawodników, czyli w dropie, będziemy mogli trafić samych zawodników, gdzie podzieleni są oni na bramkarzy, obrońców, pomocników i napastników, ale również będziemy mogli tutaj trafić staff i w, w skład tego staffu wchodzą trenerzy, fizjoterapeuci i prezesi. Jeśli chodzi o zawodników z pola, no to tutaj ich atrybuty będą decydowały, w jaki sposób oni będą bronili. Podobnie jest tutaj w przypadku obrońców. Czym lepszy obrońca, tym nasza obrona w tej druży-, drużynie będzie lepsza. Pomocnicy i napastnicy, czyli tutaj jakość tych zawodników będzie też miała wpływ na wyniki naszej drużyny. Jeśli chodzi o trenerów, to jest ważna, istotna rzecz. Jeżeli trafimy sobie trenera z dużą ilością gwiazdek, to będzie miał on wpływ na rozwój naszych piłkarzy w trakcie całego sezonu. Rozgrywki tutaj będą wrzucone w specjalny skrypt, będzie do tego algorytm, no i pod koniec sezonu, jeśli taki, na koniec sezonu, jeśli nasz trener będzie miał tutaj odpowiednią ilość gwiazdek, to też odpowiedni progres nasi zawodnicy poczynią i tak się rozwiną. Kolejna zakładka to fizjoterapeuci, no i tutaj z kolei oni będą mieli taką siłę redukcji kontuzji, tak? W zależności od tego, ile tutaj też oni będą mieli gwiazdek, tak szybciej nasi zawodnicy będą po kontuzji wracali do formy. Nawet jest tutaj powiedziane, że pół gwiazdki u takiego fizjoterapeuty decyduje o skróceniu powrotu do kontuzji o jeden tydzień. Tak więc można tutaj na pewno spokojnie dobrym fizjoterapeutą też polepszyć sobie tutaj tą swoją drużynę poprzez szybszy powrót do formy. I ostatni rodzaj karty, jaki możemy trafić w przypadku kart zawodników, to prezes. I tutaj dosyć też istotna rzecz. Czym lepszy prezes, tym będziemy mieli szansę na większe dywidendy na koniec sezonu. Co to oznacza? Nawet jeśli nasza drużyna nie zajmie czołowego miejsca, a będziemy mieli prezesa z pięcioma gwiazdkami, to też ten mnożnik naszej nagrody będzie powiększony o tutaj ilość tych gwiazdek i tutaj jakiś też będzie algorytm. Trzeba dokładnie to przeczytać, natomiast tutaj ta karta też będzie istotna i ważna. Jeśli chodzi o karty stadionowe, to tak jak powiedziałem, mamy dwa rodzaje. Miejsca V I P-owskie, które, tak jak powiedziałem, dają przelicznik razy trzy, jeśli będziemy mieli je o takim samym numerze. No i mamy również siedzenia normalne, gdzie one tutaj podwajają nasz ewentualny mnożnik w sile kolekcji. I jeśli już nasze drużyny zostaną, że tak powiem, uzbierane, czyli najpierw odbędą, będzie się tych kilka pierwszych dropów, potem dorzucony zostanie ostatni drop zawodników.
Tutaj też posłużę się taką grafiką, czyli tak będzie wyglądał nasz zespół w projekcie, gdzie mamy zawodników z pola, sztab szkoleniowy, trenera, zawodników na zmianę oraz fizjoterapeutów. No i tak skompletowane zespoły. Oczywiście będzie jeszcze okres sparingowy. Będziemy mogli wystawiać w lidze Chiverse. W takiej lidze w zależności od ilości zainteresowanych będzie występowało od ośmiu do dziesięciu zespołów. Liga trwała będzie sześć miesięcy. No i w trakcie tych rozgrywek co weekend będzie, będą odbywały się mecze. I tutaj jak w normalnym świecie będziemy, będzie tabela, będą trzy punkty za zwycięstwo, jeden punkt za remis i zero punktów za porażkę. Same mecze, tak jak powiedziałem, będą odbywały się na stronie projektu w weekendy. W trakcie tych meczów nasi zawodnicy oczywiście będą mogli odnosić kontuzje, także to tutaj też wszystko będzie w specjalnym skrypcie i to też w miarę rozwoju projektu będzie odsłaniane, w jaki sposób to będzie działało. Z tego co wiem, co jest tutaj napisane, to same mecze na początku będą w postaci takiej tekstowej, jak to miało miejsce przy okazji pierwszych menadżerów, jakie w ogóle były na komputery. Niewykluczone, że zespół później zaimplementuje tutaj jakiś inny rodzaj pokazywania tych meczów dwa czy może trzy D. No tak jak powiedziałem, w trakcie rozgrywek nasi zawodnicy mogą być tutaj kontuzjowani i tutaj też właśnie dlatego ważne, żeby mieć fizjoterapeutę w swoim zespole. I taka ostatnia rzecz odnośnie tych rozgrywek, to oczywiście będzie tutaj również okienko transferowe, gdzie będziemy mogli swoje drużyny uzupełniać, wykonywać transfery, gdzieś tam się z kimś zamieniać, tradować, także tutaj na pewno taka nutka kolekcjonerstwa wchodzi w ten projekt. Zachęcam oczywiście tutaj do własnego researchu, przeczytajcie sobie tutaj wszystko, jak to wygląda. Mamy tutaj pełne informacje, także dobrze, że ta roadmapa się pojawiła, że ten white paper się tutaj pojawił i spokojnie można zawsze do niego wrócić i doczytać coś, o czym nie wiemy. Kolejna ważna rzecz, o jakiej chciałem wspomnieć, jak to przy okazji każdych projektów, jest możliwość dostania się na początek na whitelistę. No i na ich Discordzie w pokoju Whitelist Rules mamy tutaj jasno określone zasady, co daje nam właśnie taka whitelista. No i mamy tutaj trzy podstawowe informacje. Na whiteliście możemy maksymalnie wymintować pięć kart. Taki whitelist daje nam pięćdziesięcioprocentową zniżkę, czyli każda karta kosztuje nas połowę taniej, jest to dwieście kro. No i jeśli uda nam się, uda komuś zdobyć się więcej niż jedno miejsce na whiteliście, to oczywiście można je dodawać, sumować. I tak dla przykładu, jeśli mamy trzy miejsca na whiteliście, no to wówczas możemy wymintować piętnaście kart z pięćdziesięcioprocentową zniżką. Oczywiście zachęcam tutaj do wskoczenia na Discord. Cały czas ta liczba użytkowników tutaj rośnie, już zaczyna tutaj sporo się dziać. Są ludzie z zagranicy, mamy też sporą oczywiście grupę Polaków, także zachęcam do wskoczenia tutaj na Discord, do dołączenia do naszej społeczności i aktywnego brania właśnie w życiu tego projektu. Oczywiście zespół cały czas prowadzi różne giveawaye, konkursy, także warto obserwować ich media społecznościowe, ponieważ jest jeszcze spora szansa właśnie, żeby wskoczyć na whitelistę i nieco taniej tutaj dostać się do projektu. No i podsumowując, mamy ogłoszoną datę mintu, mamy ogłoszone miejsce mintu, wiemy, jaka będzie cena, wiemy, w jaki sposób dostać się na whitelistę, jak tutaj zacząć zabawę w tym projekcie. Także będę powoli zmierzał ku końcowi. Z tego miejsca gorąco też zapraszam do followowania mnie na Twitterze, ponieważ tutaj jestem bardzo aktywny, tutaj zamieszczam na bieżąco rzeczy, które dzieją się wokół mnie, wokół projektu CHIVERSE i wokół projektów, w które jestem zaangażowany. Oczywiście gorąco zachęcam również do followowania profilu Krypto Halamy, ponieważ u niego również znajdziecie ciekawe, śmieszne informacje i warto też być na bieżąco tutaj właśnie z naszym Krypto Halamą. No i zachęcam Was jeszcze raz do rzucenia okiem na white paper, do przeanalizowania projektu i podzielcie się, moi drodzy, w komentarzach, co o tym sądzicie, jak się na to zapatrujecie i czy przypadkiem być może jesteście już na whitelistach i niedługo zobaczymy się w trakcie mintu. No i ostatnia rzecz, jaką chciałem dodać, na pewno w trakcie mintu, czyli tego dwudziestego drugiego lipca, na profilach Bug Family odbędzie się Mint Party, gdzie na Twitterze będzie Space, będzie można tam dołączyć do nas, zadać pytania, pochwalić się, co udało Wam się wymintować i ewentualnie rozwiążemy też problemy, jeśli by się takowe pojawiły. Tak więc kończę update projektu CHIVERSE. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Podzielcie się łapką, a osoby, które są tutaj pierwszy raz, niech zostawią suba. Będziecie wówczas na bieżąco z każdym moim nowym materiałem. Pozdrawiam Was. Cześć.